O, o i o właśnie, tu jeszcze jedna i powinno wystarczyć. No i teraz ważna rzecz, bo trzeba bronić lasów.
Ale przed czym bronić?
Przed Unią. Skoro Unia mówiła, by nie wycinać, to żeby je bronić, trzeba działać kompletnie na odwrót. I, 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 i jeszcze tutaj kilka razy się kliknie i temat załatwiony.
Tylko zostaw sobie trochę drewna na te szubienice, bo jak drewna braknie, to trzeba będzie je z krzyży zbijać.
Dla ciebie na pewno nie zabraknie.
O, ktoś dzwoni! Masz wiadomość od Stonogi!
Blokować natychmiast. I dla niego bym jeszcze zapomniał. No, no i już komplet.
To najlepszy zamek i najlepiej zgrane społeczeństwo w grze.
A pytaliście ludzi?
Ale po co? Przecież widać.
Spytajmy na przykład tego z siekierą.
Tak generalnie to mam co jeść i na głowę nie pada, ale ja chcę coś więcej. Ja chcę do Europy.
Pan Drwal, jak widzę, to chciałbym tylko przypomnieć, że, że wobec pana zakończyły się czynności operacyjno-śledcze, które zapewne zaowocują potężnym aktem oskarżenia. Żegnam pana.
Tusk! Tam w lesie siedzi. Tusk! Coś kombinuje. Tusk!
Janusz, gdzie?
Tam po lewej. Tusk!
Nie, nie widzę. Zdawało ci się.
Panie Zbigniewie, kamieniołomy płoną.
Ale dlaczego? Co się...
Feministki wdarły się do zamku.
Ale jak to?
Panie Zbyszku, geje wzięły ślub w kościele, a księdzem została lesbijka.
Co tu się dzieje? W moim zamku.
Stonoga wjechał audicą w spichlerz.
Postaw więcej krzyży. Trzeba ratować zamek.
Ale, ale, ale nie mamy już drewna.
Wiadomość od ojca dyrektora.
Musimy uciekać na Jasną Górę i tam się ufortyfikować.